Gospodki to było. Brawa, brawa, mogą być brawa. Bardzo dziękuję. Uwielbiam tę robotę, naprawdę. Tym bardziej, że na mnie nie kapie. Ale nie bójcie się, zaraz zaradzimy coś temu. E, nie przejmujcie się tą pogodą. Jakby coś, to jest tylko lekki kapuśniaczek, który subtelnie chłodzi nasze rozgrzane tańcem ciała. Nie po, nie pada.
Kolega nawet się nie zorientował, że pada.
Zobaczycie, wrócicie do domu i, i będziecie celowo uszkadzali urządzenia hydrauliczne, żeby was zalewało, bo się tak wam, tak wam spodoba.
Raz, raz.
Proszę Państwa, już za chwilę grupa Zgon. Grupa powstała w dwa tysiące szóstym roku we Wronkach i od tego czasu podbija muzyczną przestrzeń. Eksperymenty muzyczne członków zespołu, własne charakterystyczne brzmienie doceniane na licznych przeglądach i festiwalach. I również my bardzo docenia, doceniamy to brzmienie. Mamy nadzieję, jesteśmy pewni, że wam się również spodoba. Grupa Zgon, brawa! Szaleństwo!
Aplauz. Witamy serdecznie. Oczywiście może nazwa nie brzmi zbyt poważnie, ale jak najbardziej gramy poważnie i traktujemy to poważnie. Dzisiaj spotkaliśmy na mieście pewną panią, która opowiadała nam o tym, jak od dwudziestu pięciu lat maltretuje ją mąż, bije i kazała go teraz pozdrowić. Także panie W, pozdrawiamy pana, a tą piosenkę dedykujemy tej pani. Miejmy nadzieję, że doda jej siły. Piosenka jest o tym, jak zawsze warto i można zacząć od początku. Tabula rasa.
Zawsze było moje. Oglądam swoje życie, widzę nową część. Oglądam swoje życie, widzę, tak dotykam swoich marzeń. Tabula jasna, podnoszę głowę, zaciskam zęby, podnoszę się i tworzę. Tabula jasna, otwieram serce, zacieram oczy, otwieram się i tworzę. Tabula jasna, podnoszę głowę, zaciskam zęby, podnoszę się i tworzę. Tabula jasna, otwieram serce, zacieram oczy, otwieram się i tworzę.
Dziękujemy pięknie. Pa, do jutra.